Dobrze, cześć kochaniutcy. Cieszę się, że was widzę bardzo. Chciałbym, żebyśmy zaczęli, bo chciałbym powiedzieć trochę, mam nadzieję, o sercu Ojca, nie? O Bogu, który jest Ojcem właśnie. Jakbyśmy zaczęli od Słowa Bożego. Poczytamy sobie trochę. Jak ktoś chce, to może otworzyć, jak nie, to może słuchać. To będzie Łukasza 15 i od 11 do 32 wersetu. Okej, ja będę czytał, przy okazji możecie sobie śledzić tekst. Powiedział też, pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek stronkami, które żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. <clears throat> Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca, a gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego i rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec rzekł do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się. Ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pyta go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł: Twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział: Oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: Moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
No, okej. I teraz tak, kiedy syn właśnie przychodzi do ojca i mówi mu, że chce część majątku, która do niego nie należała wtedy jeszcze, nie? Ale która jest jakby jego, to w tamtej kulturze, w tamtych czasach to w sumie znaczy trochę tak, jakby powiedział do ojca, że on już nie chce jego obecności, chce, że po prostu dla niego on już nie żyje, nie? I też niesamowitą rzeczą jest to, że Bóg, ojciec tej przypowieści, nie próbuje go powstrzymać, nie? Nie mówi, że co ty w ogóle myślisz, idź do pokoju swojego, zastanów się nad swoim postępowaniem czy coś. Albo też nie próbuje go jakoś przebłagać, że zostań, ja ci wszystko dam, tu będziesz wszystko miał, w ogóle nie musisz się nic martwić, tylko zostań ze mną, nie? Tylko właśnie Bóg daje wolność. I przecież On wie, co będzie, nie? Że może być słabo w tym wszystkim. To mimo wszystko pozwala na to, chociaż może ten syn nigdy nie wrócić, bo może mu się spodoba takie życie, może się coś stanie, że nie będzie w stanie wrócić. Ale Bóg nie chce niewolników, nie chce też najemników, nie? Dlatego pozwala temu młodzieńcowi robić, co chce tak naprawdę, nie? I chciałbym, żebyśmy przeczytali teraz, może ja przeczytam po prostu, Katechizm Kościoła Katolickiego, bo jesteśmy katolikami oczywiście, 1828 punkt. Praktykowanie życia moralnego ożywionego przez miłość daje chrześcijaninowi duchową wolność dzieci Bożych. Nie stoi on już przed Bogiem z lękiem jak niewolnik, ani jak najemnik oczekując zapłaty, lecz jak syn, który odpowiada na miłość tego, który sam pierwszy nas umiłował. Albo odwrócimy się od zła z obawy przed karą i jesteśmy wtedy jako niewolnicy, albo też zachęca nas nagroda, jesteśmy wtedy podobni do najemników. Albo wreszcie jesteśmy posłuszni do samego dobra i dla miłości tego, który rozkazuje, a wtedy jesteśmy jako dzieci. I Bóg nie chce, żebyśmy byli niewolnikami, żebyśmy byli nawet najemnikami, nie? Jemu zależy na tym, żeby mieć synów i córki. I dlatego nam też, nie? Pozwala błądzić nieraz. Mimo świadomości, że to, co robimy, jest głupie nieraz, nawet nie nieraz. Na przykład w Księdze Wyjścia też była taka sytuacja, że kiedy Mojżesz poszedł po tablicę, to lud zaczął sobie robić cielca, nie? Bo oni chcieli przebłagać. Czyli zrobili sobie cielca, czyli go tam dawać mu ofiary i tak dalej, składać ofiary. I wszystko po to, żeby zasłużyć, nie? A Bóg nie potrzebuje tego, żeby zasłużyć. Bóg wtedy od Izraelitów oczekiwał tylko tego, żeby mu zaufano. I On od nas też nie chce, żebyśmy zasłużyli, bo nie musimy zasługiwać na miłość, która jest darmowa.
I też niesamowite jest to, że jest Bogiem, jest, wiecie, święty, pełny chwały, w ogóle transcendentny Bóg, a mimo to tak bliski Ojciec, który nas tak bardzo kocha, nie? Tak wielki, w ogóle potężny i tak bardzo mu na nas zależy, na takich małych nas. No i w końcu przychodzi taki moment, że sobie ten syn wymyślił, czy nie wymyślił, no po prostu się stało tak, że mu się trochę kasa skończyła, no i znalazł się w takiej sytuacji, jakiej się znalazł, że chłop głodny chodzi, nie ma co jeść. No i sobie pomyślał, że wróci sobie do swojego ojca, no to chociaż najemnikiem zostanie, nie? Że wróci, to chociaż będzie miał co jeść. Najlepiej gdzieś tam do kuchni czy coś, żeby blisko żarcia być. No i on ma świadomość tego, że nawalił, że odwalił kaszanę trochę. I co ciekawe też nawet to, dlaczego chce wrócić, no to nie jest jakieś, wiecie, o, jestem super, teraz będę synem, bardzo żałuję, zależy mi tylko na Bogu teraz. No on chce wrócić, bo nie ma co jeść, no. I wydaje mi się, że my też nieraz tak mamy, że odwalimy coś, nie, może nieraz mniej, nieraz gorzej, wpadniemy w jakiś grzech, no bo każdy grzech chyba jest taką zastąpieniem miłości, nie? Szybką przyjemnością, szybkim szczęściem, nie? W cudzysłowie. I nie zawsze chyba jest tak, że jak wracamy po prostu, to zaczynamy kumać, że to nie przynosi szczęścia tak naprawdę, że no gdzieś w tym wszystkim się pogubiliśmy i potrzebujemy Boga, żeby odnaleźć sens życia. No i mimo tego, że nieraz to nie są takie pobudki, wiecie, super święte, no to on jest takich przyjmuje. Takich nas słabych, nędznych. Bo właśnie my to, wiecie, często byśmy chcieli, ja mówię ze swojego przykładu, tak wiecie, przyjść, Boże, ja to jestem teraz super, zrobiłem to i to i to dla Ciebie, codziennie msza święta, koronka, różaniec, w ogóle godzina modlitwy i Pisma Świętego jeszcze. A często prawdą jest taką, że jedyne, co możemy przynieść do Pana Boga, to jest nasza nędza, nie? Nasza marność, to czego nie potrafimy. I Bóg w swoim miłosierdziu, w swojej wielkiej miłości, Jemu to wystarcza. On to bierze i mówi, że takich nas właśnie chce. Takich słabych, nie radzących sobie nieraz. Że takich nas przyjmuje i takich właśnie nas kocha, bo Jego miłość jest za darmo, nie? My nie musimy zasługiwać na to, żeby kochać. Żeby nas kochano. <clears throat> Właśnie Franciszek Blachnicki, to był założyciel Oazy, pisał, że on już nie chce miłości własnej i nie chce być świętym w swoich oczach. Już nie chce, żeby mu zależało na tym, żeby on się czuł dobrze w tym, tylko nie zależało mu na tym, co on, już nawet co ludzie o nim myślą, ale też nawet co sam on o sobie myśli, tylko co Bóg myśli o mnie, o tobie. I teraz jak jest taką chwilę, dajmy sobie, żeby się zastanowić, jak myślisz, co Bóg myśli o tobie teraz? Ups. No dobra. Chyba znak, że dalej lecimy. Okej, no to żeby teraz skonfrontować to, to chciałbym przeczytać parę fragmentów z Pisma Świętego. Co Bóg myśli o człowieku? Izajasz 49:15. Czy może niewiasta zapomnieć o swoim niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Powtórzone prawo 31:8. Sam Pan, który pójdzie przed tobą, On będzie z tobą. Nie opuści cię i nie porzuci. Nie lękaj się i nie drżyj. Ewangelia Jana 3:16. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, by świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Pierwszy list Jana 3:1. Popatrzcie, jaką miłością obdarzył nas Ojciec. Zostaliśmy nazwani dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy. Dalej Ewangelia Jana 10, 27, 28. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Jeszcze Izajasz 41, 10. Nie lękaj się, bo ja jestem z tobą. Nie trwóż się, bom ja twoim Bogiem. To są myśli Boga o nas, nie? Kiedy szatan zaczyna, jest taki moment, że szatan zaczyna kusić Jezusa na górze, to jedną z takich pokus, którą mu proponuje, jest, żeby rzucił się ze świątyni, żeby przecież anioły go złapią, nie? Ale on już tego nie potrzebował. Też w ogóle dlaczego na przykład ze świątyni, a nie z góry? No przecież ciężej by im było złapać z góry wysokiej, nie z jakiejś tam niskiej świątyni, nie? Ale pod świątynią byli ludzie. I ci ludzie mieli to zobaczyć, nie? Mieli zobaczyć wielkiego Jezusa, Pana, Króla w ogóle, nie? Co, że anioły mu usługują, kurczę.
Ale on nie potrzebował tego, bo scenę wcześniej w Ewangelii jest moment, kiedy jest chrzest Jezusa i Bóg jakby z obłoku się objawia i mówi, to jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie. On już nie potrzebuje udowodnić nikomu, nawet sobie, tego, kim jest. Bo on wierzy w to, co powiedział Bóg o nim. I myślę, że czasem nam też brakuje tego, nie? Myślę, że to każdego z nas jest. To jest mój syn umiłowany. To jest moja córka umiłowana. Często nam brakuje chyba tej świadomości. Przynajmniej mi na pewno brakuje tej świadomości, że jestem właśnie synem i nie muszę zasłużyć, nie muszę udowodnić nikomu tego, kim jestem, bo już jakby mam to złożone w Bogu. I moja wartość jest w Bogu, nie? Tylko w Nim. Na etyce też się dowiedziałem, że nie jest ktoś, jakiś inny człowiek nie jest w stanie mi odebrać mojej wartości i nikomu. Że jednym osobą, którą mogę to też do jakiegoś poziomu odebrać wartość, no to jestem ja sam. Przez mój grzech, przez to, że nie chcę żyć z Bogiem. No ale zawsze jakby Bóg jest tym, który zwraca tą wartość, nie? Jest taki fajny, nie wiem czy widzieliście, pewnie widzieliście niektórzy z was eksperyment, profesor na jakiejś tam uczelni bierze banknot, zaczyna go gnieść, rzuca na ziemię i depcze i się pyta, który student chce ten banknot. No i wszyscy podnoszą ręce, nie? I on później mówi, że widzisz, nie zależy, co się stanie z tym banknotem. I tak samo nieraz ciężkie sytuacje w życiach są, nie? Każdego z nas. Różne ludzie rzeczy przychodzą. I nie wiadomo, jakby ten banknot był zdeptany, jak pognieciony, no to jesteś cały czas tak samo wartościowy, wartościowa. Też taką niesamowitą rzeczą jest, że mimo tego, że Bóg dał wolność temu synowi, ojciec synowi w tej przypowieści, i pozwolił mu iść, to mimo wszystko on cały czas czekał na powrót, wyczekiwał w ogóle tego syna, nie? Żeby on tylko wrócił, żeby tylko jeden krok, żeby Bóg mógł zrobić kolejne 10. I właśnie może nieraz się nam zdaje, że jak odwalimy coś, jakąś głupotę zrobimy, no to teraz musimy wrócić, odmówić właśnie koronkę i inne rzeczy, żeby zasłużyć na to, żeby być znowu przyjętym. I to jeszcze może jako najemnik właśnie, nie? A nie, no Bóg właśnie wychodzi, od razu w ogóle, wiecie, wyczekuje na niego, tylko żeby on był widoczny i już biegnie do niego, w ogóle wpada mu w ramiona, nie?
I w ogóle wiecie, on wraca, chłop wraca w ogóle z podróży, nie miał co jeść, jest głodny, a ojciec mówi, żeby, tutaj przeczytam, przynieście szybko najlepszą szatę, ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Zamiast chłopa nakarmić, to on mu daje ubranie, nie? I myślę, że on tym przywraca coś ważniejszego niż tylko ubranie, no bo on mu daje godność wtedy. Właśnie oddaje mu tą godność, którą on sam stracił przez to, że po prostu odszedł. A on nawet nie chciał tego. Nawet nie myślał, że może coś takiego dostać. On chciał być tylko najemnikiem. I Bóg jest tak dobry, że od razu każdego z nas czyni synem, kiedy tylko chcemy, synem, córką, kiedy chcemy wrócić. Nie wiem, ja na przykład mam tak, że jakbym był w takiej sytuacji, to byłbym trochę spękany, jak miał wrócić do ojca. I na przykład zobaczyć te oczy teraz, nie? Ja wracam i widzę oczy ojca i co w nich widzę? Jest Ewangelia Łukasza 22, 61, 62. A Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowa Pana, jak mu powiedział: dziś zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Wszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. I Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. To było w momencie, kiedy właśnie Piotr wyparł się go 3 razy publicznie, nie? Powiedział, nie znam tego człowieka. A później Piotr, jest napisane, że wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. To co musiało być w tych oczach, że nie było potępienia? On nie czuł się potępiony. Nie czuł się winny. Na pewno się nie czuł się przerażony, nieoceniony. I też zachęcam właśnie, żeby może sobie w domu, jak będziecie mieli chwilę, tak zamknąć oczy i postarać się właśnie zobaczyć te oczy Jezusa. Co musiało być w tych oczach? Tak niesamowitego, że później po tym wszystkim Piotr zostaje głową Kościoła. Po tym wzroku. W ogóle wcześniej, jak czytaliśmy sobie tą Ewangelię Łukasza, tą taką na początku długą, to wcześniej są jeszcze dwie takie przypowieści o owcy, która się gubi gdzieś tam daleko, odpada od stada. I jest też później przypowieść o drachmie. I ta drachma się gubi w domu. Nie, ta pani ją gubi w domu.
I właśnie to chyba pokazuje to, że można się zgubić daleko gdzieś od Pana Boga, odejść, zostawić Go, ale może też gdzieś blisko, gdzie wszystko się wydaje okej, że żyjemy sobie. I co jest w naszych sercach, nie? I właśnie tutaj ten drugi syn się pojawia. Od tylu lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, nawet syn twój, nie mój brat czy coś, tylko twój syn, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział, moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. Jak jest sam początek tego, oto tyle lat ci służę, to w greckim przekładzie tego, w oryginale, jest użyte słowo od tylu lat jestem twoim niewolnikiem. Bo on nie był synem, nie? Znaczy nie zachowywał się jak syn. I często chyba w nas też jest taki niewolnik właśnie. W kościele blisko Pana Jezusa. No i właśnie, dzisiaj się pomodliłem, dzisiaj odmówiłem koronkę, Pismo Święte przeczytałem, zrobiłem dwa dobre uczynki, no to załatwione, nie? Już mogę iść dalej, żyć swoim życiem. A Pan Bóg zaprasza do tego, żeby żyć z Nim w całości, nie? Że wszystko jest twoje już teraz. I nie musisz spełniać tych uczynków, żeby żyć dalej, żeby to życie miało sens, tylko On chce relacji. Nie chce na chwilę być z tobą, tylko chce, żebyś cały czas był z Nim. Nie? I w ogóle ciekawe jest to, że tak jest od zawsze. Jak sobie prześledzimy na przykład cały nawet Stary Testament, no to nie jest tak, że nagle się jakiś Jezus pojawia i se zbawia ludzi. Tylko w ogóle historia zbawienia zaczyna się w momencie pierwszego grzechu. I wtedy już Bóg szuka chociaż jednej osoby, która by chciała za nim iść, która chciałaby go słuchać. No i znajduje na przykład takiego Abrahama. No i z tego Abrahama nagle robi cały naród, nie? Z tego narodu różni prorocy, dzieje się dużo rzeczy i w końcu wychodzi właśnie ten Mesjasz, który zbawia nas wszystkich, cały świat. I to nie było tak, że wiecie, że Bóg czekał na jakiś moment, dobry moment, żeby nas zbawić, nie? A przyszedł Jezus, akurat było coś tam i przyszedł. Tylko On już od samego momentu, kiedy nas zgubił, kiedy my się zgubiliśmy, to On szukał możliwości, żeby nas znaleźć.
No i wydaje mi się właśnie, że dopiero jak jesteśmy zapewnieni o takiej miłości, że jesteśmy kochani bezwarunkowo, a to my też możemy kochać. I Pana Boga, i ludzi też. Że nie musimy się bać, bo też święty Jan od Krzyża pisze, że doskonała miłość usuwa lęk. Albo to nie, no nieważne. To w Ewangelii akurat. To akurat jest w Ewangelii. Czy tam w liście od Jana. Nieważne. Doskonała miłość usuwa lęk. Teraz mnie zestresowaliście. No. Więc dopiero kiedy kochamy, to możemy, kiedy czujemy się kochani, to możemy kochać, co nie? I wydaje mi się, że dopiero teraz, dopiero jak zostaniemy właśnie, poczujemy się kochani, to możemy zacząć żyć tak na serio. Nie przeżywać tylko życie, tylko żyć tak na pełnej petardzie. Bo serio Bóg tego chce, żebyśmy my żyli, żebyśmy byli szczęśliwi. Serio, wierzysz w to, że Pan Bóg chce twojego szczęścia? Żebyś był szczęśliwy, szczęśliwa teraz? No bo jesteśmy ukochanymi dziećmi Boga i błogosławi nam Pan Bóg. I też w ogóle nieraz jak ludzie się nawracają, to mają takie, wiecie, rozkminy, dobra, to teraz ja muszę podporządkować życie pod to, pod to, pod to, nie? No ale jak jesteś ukochanym dzieckiem Boga, ojca, co nie najlepszego ojca, no to to nie jest teraz tak, że jak ojciec powie, no synu, bądź prawnikiem. Najlepszy w ogóle ojciec na świecie, nie? Mówi, bądź prawnikiem. A ty mówisz nie, no to on cię wywala z chaty. No bez sensu w ogóle. No i Bóg też tak nie robi, że jakby daje możliwości, pokazuje, gdzie możesz iść, nie? Ale jeżeli ty nie chcesz w tą stronę iść, no to On dalej cię będzie błogosławił. Możesz jakby się nie zgodzić z tym i dalej żyć z Panem Bogiem. Bo to jest jakby wybór między dobrem a dobrem, nie? I ty wybierasz, gdzie chcesz żyć, gdzie chcesz być szczęśliwy. I On chce ci dać wolność w tym bardzo. No i właśnie do tego życia chciałbym wam jeszcze przeczytać na koniec kawałek adhortacji papieża Franciszka z Christus Vivit. To jest 143 punkt. Młodzi, nie rezygnujcie z tego, co najlepsze w waszej młodości. Nie patrzcie na życie z balkonu. Nie mylcie szczęścia z kanapą i nie spędzajcie całego życia przed ekranem. Nie stawajcie się też smutnym widowiskiem porzuconego pojazdu. Nie bądźcie zaparkowanymi autami, ale raczej pozwólcie, by rozkwitły wasze marzenia i podejmujcie decyzje. Ryzykujcie, nawet jeśli popełniacie błędy. Nie żyjcie, byle przeżyć z duszą znieczuloną i nie patrzcie na świat tak, jakbyście byli turystami. Róbcie raban. Przepędzajcie paraliżujące was lęki, byście nie stali się młodymi mumiami. Żyjcie. Weźcie się za to, co w życiu najlepsze. Otwórzcie klatki i wyfruncie. Proszę was, nie przechodźcie na przedwczesną emeryturę.
Tak papież Franciszek mówi, to chyba mądre, nie? No i amen. Czy amen. Dziękuję bardzo.
Cześć! Jeśli szukacie więcej Bożych treści, świadectw, nauczań, inspirujących postów, zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału. Znajdziecie nas też na Facebooku i Instagramie, więc lajkujcie, subskrybujcie i obserwujcie. Linki znajdziecie w opisie filmu.